Cześć, witajcie! Z tej strony Paulina i witam Was na kanale Melcia T C G. Dzisiaj otworzymy sobie już czwarte okienko naszego kalendarza adwentowego, naszego świątecznego kalendarza z Pokemonami. Mam już kalendarz i mamy okienko. Jak myślicie, co w nim będzie? O, nie z tej strony. Kurczę, no. Mam małe trudności z otwieraniem tego kalendarza. Ewidentnie muszę wejść w wprawę. I uwaga, mamy już tutaj, proszę bardzo, odbezpieczone. I lecimy. Odrywamy, oderwane, proszę bardzo, leci do kosza. I co my tu mamy? Chyba mamy tutaj, słuchajcie, jakąś kartę. Dam, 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 dam. Tak. Ja już widzę, już Wam zaraz pokażę. Mamy promeczkę Pikachu. Tak, ważne jest też to, żebyście wiedzieli, że ta poprzednia karta, którą mieliśmy, karta z chien-pao, też była promeczką, bo nie wspomniałam o tym we wcześniejszym filmie, we wcześniejszym materiale, ale należy to tutaj dopowiedzieć. Mamy promeczkę Pikachu, proszę bardzo. Pamiętajcie, że wszystkie promki, które znajdziecie w tym kalendarzu, jeśli macie swój i sami otwieracie, może otwieracie razem ze mną, kiedy materiał wlatuje, to byłoby bardzo miłe i bardzo fajne. E, pamiętajcie, że one mają też tu taki znaczek śnieżynki. Co to znaczy? No to znaczy, że właśnie wyciągliście go z kalendarza adwentowego. Temu są one tym bardziej unikalne, niż jakby była to po prostu promka z jakiegoś dodatku po prostu w tym kalendarzu. W tym przypadku jest to promeczka z dodatku Paldean Fates. E, mamy Pikachu i Exa. No i skoro już mamy tą promeczkę, e, u nas na stole, że tak powiem, no to przyszedł czas na ciekawostki o Pikachu. E, jak zapewne wiecie, Pikachu jest Pokemonem elektrycznym. Zresztą karta też o tym mówi, jest to Pokemon elektryczny. Co to znaczy? To znaczy, że jego ataki są na podstawie właśnie elektryczności, razi prądem i nie jest to zbyt przyjemne, jak sam aż w anime mógł się nieraz o tym przekonać. Ale co ciekawe, bo o ciekawostkach tutaj mowa.
Jedną z wielu bardzo ciekawych informacji, które można znaleźć na temat Pikachu, jest to, że Pikachu był wzorowany na wiewiórkę. Tak dokładnie, nie jak na króliczka, którego może w obecnej formie przypominać, a na wiewiórkę. Mówiłam, Pikachu miał być początkowo wiewiórką z charakterystycznymi pomarańczowymi, e, nie, przepraszam, brązowymi policzkami. Natomiast z uwagi na to, że jednak Pikachu został Pokemonem elektrycznym, yy, policzki zmieniło, zmieniono mu na takie żółtawe, pomarańczowe, żeby pasował właśnie do tego typu Pokemona. Na samym początku, kiedy stworzono Pokemona Pikachu, był on bardzo rzadkim Pokemonem i można było go znaleźć tylko w jednym, w jednym regionie w grze. To była wioska Viridian i tylko w tej wiosce można było spotkać Pokemona Pikachu i spróbować go złapać. W żadnym innym miejscu w grze nie było możliwe spotkanie tego Pokemona do czasu, kiedy wyszło anime, w którym to Ash miał swojego Pokemona Pikachu i to tylko dlatego, że się spóźnił rano na wybór swojego własnego Pokemona do treningu. I wtedy Pikachu zyskał na popularności, więc wtedy twórcy stwierdzili, że Pikachu nie będzie aż tak rzadkim Pokemonem i zaczęli go e, coraz częściej w coraz więcej miejsc wprowadzać. Kolejną ciekawostką, jaką Wam mogę powiedzieć na temat Pikachu, Pikachu jest w ogóle Pokemonem, mam wrażenie, który jest z nami od lat, od zawsze tak naprawdę i już powstało o nim tyle historii i tyle teorii, do tego stopnia, że stał się ikoną ekoświadomości, zwłaszcza w Japonii przynajmniej. Z tą swoją sympatyczną i bardzo przyjazną naturę yy, pokazywał, że można chronić środowisko. Yy, to często pojawiał się właśnie w jakichś takich kampaniach ochrony środowiska, ochrony planety, dbania o nią, czy choćby do oszczędzania energii, którą on sam wykorzystywał jako Pokemon elektryczny. Więc myślę, że jest to bardzo fajne, że przedstawia, jak duża kultura jest w Japonii, jak duża kultura Pokemonów jest w Japonii. Naprawdę to jest wszędzie. I jak pojedziecie do Japonii albo zobaczycie filmiki z Japonii właśnie z Pokemon Center, czy nawet niekoniecznie z Pokemon Center, ale właśnie takie filmiki z Japonii, to możecie bardzo często zauważyć, że w zwykłych sklepach nawet są jakieś y, elementy z Pokemonami, jakieś y, gadżety albo no choćby zeszyty, choćby piórniki z Pokemonami, żeby wyprawkę dzieciom zrobić do szkoły. Także jest tam naprawdę bardzo wysoka kultura, jeśli chodzi o Pokemony. No i oczywiście samego Pikachu, bo pamiętajmy, że to o nim jest nasz dzisiejszy film, to on jest dzisiaj naszym tutaj, e, naszą gwiazdą, tak? Czasem e, kończymy materiał. Zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, do skomentowania koniecznie tego filmu i zasubskrybowania kanału. Do zobaczenia w dniu jutrzejszym.